Siemaneczko, z tej strony Milosek. Dzisiaj widzimy się w odcinku z top pięć broni, które powinno usunąć Epic Games w grze Fortnite Battle Royale. Dzisiaj jest ze mną Tobiaszek. Siema i dzisiaj będziemy robić ekstremalne testy tych przedmiotów, które według nas i według społeczności powinny zostać usunięte z gry Fortnite Battle Royale. Dobra, przejdźmy do pierwszego i zatańczmy, Tobiasz, na zaczęcie odcinka. Dobra, lecimy z tym. Dobra. Pierwszą bronią jest, jak większość mogła się domyślić, o, gdzie ty jesteś? Yy, bębnówka, tak, oto jest ta bębnówka. Sprawdzimy jej szybko statystyki. Yy, obrażenia pięćdziesiąt, szybkość cztery przecinek zero, pojemność magazynka dwanaście, czas przeładowania cztery przecinek trzy. Sprawdźmy, jak sobie poradzi na niszczeniu właśnie tych ścian.
Tutaj będziemy rozwalać sobie ściany.
Z- zobaczymy na ile strzałów. Okej. Dobra, będzie z dwóch kratek, Jezu. Dobra. Jak widzicie, bębnówka pierwszą ścianę z drewna rozwala na trzy strzały. Jest to nawet dobry wynik. Yy, dobra, ile rozwala tą ścianę? Na sześć strzałów. Na sześć strzałów rozwala ścianę z kamienia. Dalej, metalowa. Tu będzie chyba najdłużej. dziesięć strzałów aż potrzebuje i zobaczcie, jak to długo trwa i macie właśnie możliwość przeładowania. Teraz zróbmy z odległości ilu kratek? Zróbmy z, pier- z jednej kratki. Z pierwszej jednej kratki zróbmy. A to nic, a to to samo, to to samo. Dobra. Więc y, teraz y, przejdźmy właśnie do testu jeden versus jeden. Y, podlećmy sobie może. Y, weźmy sobie, y, ty też sobie weź bębnówkę. Dobra. I chodź tutaj. Dobra. Ja edytuję. Dobra, edytuję. No to Jezu. Jaki fail od razu na odcinku. Czekajcie, muszę. Bambik nie umie edytować.
Nie, nie, nie
Zobaczymy, jak sprawdza się tak bębnówka.
Zrobiłem.
Dobra.
Cześć. No kurde.
Oj.
No nie, nie, jak to nie?
To trwa bardzo długo, widzowie.
No do rozwalenia jak się buduje, to nawet nie zła, nie, ale... Ale ja bym to usunął, bo...
No bo po co takie? No i Tobiasek. Jak widzicie, zwyciężyłem z dziwna. Aż pięciu H P. Jak widzicie, jest to broń nawet kiedy ktoś ma high granda, możecie go zabić. Właśnie dlatego gracze znienawidzili tą pompę. I co, rozwalmy to może na kolejny test. Dobra. I co? Teraz przenieśmy się, jakie ona zadaje obrażenia. Odro- odwróć się, bo pewnie... Aha, dobra, odrodziłeś się, dobra.
Dobra, to ty, ty mnie, ty mnie, ty mnie walisz.
Z odległości ilu kratek?
Teraz. Trzech.
Trzech kratek! Dwanaście teraz.
Teraz.
Dobrze.
dwanaście.
Dwanaście. Z dwóch kratek. Z dwóch kratek.
Najczęściej gracze strzelają z trzech kratek, więc no.
Tak. piętnaście z odległości yy, jednej kratki.
No to słabo jak
No, no dokładnie. Chociażby teraz pokażę wam się w tle, ile zadaje pompa yy, bojowa. Z trzech kratek z bojówki sto dwadzieścia. No macie porównania.
No,
Za jednym strzałem. Bojówka jednak na, na razie wygrywa. I teraz zobaczymy, co się stanie z odległości dwóch kratek, ale już się możecie domyślić, będzie to strzał. Po prostu jeden, tylko że po prostu większy. sto dwadzieścia cztery, czyli o cztery się przesuwamy i tutaj macie porównanie, więc przenosimy się już do drugiego to. Dobra, drugą bronią, jak większość się mogła domyślić, jest R P G. A i tak to właśnie wygląda. Idziemy sprawdzić to, co się z nią stanie, kiedy e, ona zacznie rozwalać nam budowlę. Jest to mega wkurzające. Idzie na hita i nawet rozwala tą ścianę pod sobą, więc ją Boże dobudujmy. Teraz idziemy na kamienną, ale jak już widzieliście, podłogę rozwaliło, no to hmm, no to to też.
Tak jak myśleliście, też się tak rozwali, a metalowa? Otóż nie. <laughs> Przestrzelił. Zostaje... Zostało jej osiemdziesiąt siedem. I tak, tak się właśnie sprawdzają te R P G na rozwalanie budowli. Jest to naprawdę dobry wynik, ale większość ludzi nienawidzi R P Gów na to, że zostajecie jeden na jeden, a później wasz gościu ciśnie z R P G. Przenieśmy się na jeden versus jeden. Tak naprawdę ja tu mogę mieć pięć H P, bo to jest na R P G, więc to tak nie ma znaczenia. Yy, edytuj.
Ja edytuję.
Dobra, już zedytował. Właśnie widać. Kolapsik, oj. No za, przenosimy się na walkę, tak. No i jak widzieliście, sam zginął i mnie wysadził.
Dobra, Dobra, zabiłem Miloska, ale co prawda się...
No i pyk, no i widzicie, no to naprawdę nie działa. I teraz obrażenia. Yy, dobra, weźmiemy sobie może R P G. Okej, przeładujmy go choć. Ta jeszcze nam bojówka zostanie, niech ona tak zostanie, ponieważ według mnie to jest najlepsza pompa w grze. I dobra, strzelamy. Teraz ja w ciebie. sto dwadzieścia na hita sto dwadzieścia jeden, ale jest to, yy, jest to nawet...
Ej, mam pomysł.
No, no.
Chodź, chodź sobie, chodź. Ja sobie już tam poleć na... Na sam koniec.
Gdzie na sam koniec? A!
No. Już to idę, już idę.
Dobra, ale mam pomysł jeszcze lepszy. I jedynym plusem R P G, widzowie, jest to, że można wykonać w nim Rocket Ride'a. Wykonamy mniej więcej dziesięć prób. Dobra. Raz, dwa, trzy. Aj. Pierwsza nieudana. Raz, dwa, trzy. Jak widzicie, da się to zrobić. I to działa. A teraz jeszcze tak szybko, bo zapomnieliśmy w ogóle o tym, ale sprawdzimy dokąd, e, z jakiej odległości R P G może zabić.
No, powiedzieć,
ale, ale to już, no wiem, ale to już chyba w następnym odcinku, bo nie będziemy wam przyciągać czasu, bo i tak ten odcinek będzie długi, więc przenosimy się już do trzeciego testu. Jakby ktoś nie wiedział lub wiedział, trzecią bronią jest minigun. Jest to bardzo słaba broń i przenieśmy się do jej rzetelnego testu i zobaczmy, w ile rozwala właśnie taką ścianę.
Dobra, ja jeszcze nie włączyłem teraz, jeszcze raz, no, muszę strzelać.
Dobra.
Sekunda.
Sekunda, teraz zobaczymy, il, ile rozwali kamienną ścianę. Już mogę?
No. No.
Chwila.
Sekunda trzydzieści.
Sekunda trzydzieści. A teraz metalowa. Już mogę? Mogę?
Dobra, jeszcze raz.
Dobra. No. Ona się musi zbudować. To se potańczymy.
No. Czekaj, bo w sumie uwierzyłeś to, nie? Czekaj. Yy, naprawi. Nie jeszcze do.
<laughs> Ale to wali mocno, naprawdę.
Kurde, będziemy. Trzeba siedemnaście H P, nie? Dawaj.
Już?
Dobra, no, no dawaj. Jeszcze nie, jeszcze się naprawi. Tylko normalnie. Podziękowania dla tej.
Dobra, mu musiałem jakoś, musiałem jakoś czas zabić, żeby wam coś pokazać. W ogóle, Jezu, tak w ogóle zapomnieliśmy się. Polecam wbić na kanał Milosek, czyli na mój, i zostawić tam subskrypcję z łapką i na kanał Tobiaska. Dobra, już mogę? Czemu ta ściana się nie chce? Ej, jakiego mam laga? Wow, wow, wow. Dobra.
Minuta siedemdziesiąt pięć.
Minuta czy sekunda?
Sekunda.
Dobra, przenieśmy się teraz do walki jeden versus jeden.
Dobra, to, to już się tego obawiam, bo...
Bo minigun to jest broń nawet dobra dla bambików i ciężko ona jest właśnie, ciężko ją powstrzymać. Dobra. Start. O, jaki lagi mam. Czekajcie widzowie. Chyba nie będzie jeden na jeden, bo zobaczycie to na filmie.
Oj, oj, to Nie, nie, no spadłem.
Jak widzicie, największym błędem miniguna jest to, że się musi naładować. Więc dobra, teraz przejdźmy na obrażenia. I przejdźmy właśnie do obrażeń z odległości trzech kratek. Czy już zmieniłeś na dwie? Czy jeszcze nie?
Nie do ciebie strzelam. Bo mam mało H P. Idę zabieram za pierwszy.
Po trzydzieści jeden heada.
A ciało?
dwadzieścia jeden.
No i dobra, teraz przenieśmy się do już przedostatniej recenzji broni, która powinna zostać usunięta z gry Fortnite Battle Royale. Czwartą bronią jest właśnie karabin piechoty. Jest to słaba broń, ze względu na to kiedyś była dobra, ale gdy wprowadzono lepszą jej wersję, czyli wersję właśnie, już wam powiem jaką jest to, też chyba taka sama nazwa, poczekajcie, powiem wam na przykładzie broni złonej, tak, jest to też karabin piechoty i jest to o wiele lepsza wersja niż ta wersja, którą możemy spotkać normalnie. I co? Według mnie została, powinna ona zostać usunięta, bo mało osób nią gra i trochę tak średnio yy, miło się nią gra. Więc sprawdźmy, na ile rozwali yy, ścianę. Słaby wynik, cztery na cztery. Teraz yy, drewnianą ścianę. Okej. I teraz sobie na osiem strzałów. Oj, słabiutko. Prawie cały magazynek potrzebuję. osiem i jeszcze
trzynaście.
trzynaście. Oj, to słabiutko. Właśnie tutaj macie pokazane. I teraz przenosimy się na jeden versus jeden. Właśnie z tej broni będzie to będzie to ciężkie, będzie to ciężkie, no. Mm.
Arena.
Start.
Już nie mam amunicji. Mam, mam.
Masz, jest nieskończona. Oj, lat, lot, oj. Oj, ciocia, tego nie było.
Oj,
No jak widzicie, jest to broń niby dobra, ale niby słaba. Więc przenieśmy się teraz na jej obrażenia. Dobra. Stań pod ścianą mordu. Tak, ta ściana, ta mapa będzie się ogólnie nazywała mapka testowa do filmów. Yy, I co?
W ogóle,
No.
Chce wystąpić u nas na odcinku,
Musi, musi tak, zostawić, tak i, i, i napisać komentarz ze swoim nickiem. Więc dobra, sprawdzamy obrażenia pierwsze w głowę. osiemdziesiąt.
W ciało czterdzieści. Okej. I, I co? Przenosimy się już, już tak szybko do ostatniej broni. A i ostatnią bronią na dzisiaj jest pistolet samopowtarzalny, czyli to z, tak zwane gówno, po prostu gunwo. I sprawdźmy, jak szybko rozwalić ścianę. Osiem.
Siedem.
Siedem, siedem, sorry, przepraszam. Siedem. Teraz to. Czterna. Czternaście aż. A teraz szesnaście. I
dwadzieścia dwa.
czyli dwadzieścia dwa. Wow, to jest bardzo słaby wynik.
No, Moim zdaniem najsłabsza broń, jaka może być.
No, chodź teraz jeden na jeden. No, te pistolety, dobra.
Dobra, trzy, cztery. Już do góry, tak bardzo.
A ja nie rozumiem, jak można z tego pistoletu grać jeszcze, nie?
A. To jest bardzo stara broń, nie? Więc... O, trzeba uderzać. Taki w ogóle... Kurde, tak próbujemy, które bronie można usunąć, nie?
No.
Próbujemy, ale też walczymy.
Wow. Oh yeah! Chodź tu, chodź tu na dół. Żeby to była jakaś rzetelna recenzja. <laughs> Dobra, jak widzicie, jest to mega po prostu słaba broń na blisko. Aha. I ustalmy dziesięć łapek w górę i pojawia się z tego druga część, jeśli coś w ogóle będzie takiego, co się nie, co nie, nie spodoba się ludziom jeszcze. Wiem, wiem, że większość ludzi nie lubi nalotu, ale czasami się wam sam przyda, więc wiecie. I teraz sprawdzimy to, yy, jakie obrażenia zadaje.
Dawaj, Dawaj, strzelaj do mnie, ja do ciebie może.
Nie ja, ja do ciebie.
Dobra. Dobra.
czterdzieści sześć czy osiem?
Eee, czterdzieści sześć.
Okej, a w ciało dwadzieścia trzy. Słabo. Słabo. O, ty latasz, no. Dobra. No kurde! I dobra, tym akcentem kończymy ten odcinek, więc to by było na tyle. Siema!